Cześć, tu Kasia
Gali.
I Marek.
Z kanału Teddy Beer. Dzisiejszego wieczoru z pubu Browar Spółdzielczy z Gdańska w towarzystwie kolegów Marcina i Szymona z browaru Hopkins degustować będziemy piwo.
Tak, to my. Piwo, piwo Outsider.
Piwo.
Jest to robust porter z płatkami, z rębkami śliwy i jabłoni, które były macerowane w rumie. Black Captain Morgan.
Dobra, powiedz oprócz miłości, co trafiło do tego piwa? <laughs>
<laughs> Miłości, dobra.
<laughs> No nie dosłownie.
<laughs> No właśnie. Czyli tak, czyli no, zasyp, zasyp został, został, został skonstruowany właśnie w, z myślą o stylu robust porter, jak najbardziej. Czyli piwo jest, nie jest do końca ciemne, znaczy czarne, tak jak, sta, który, tak jak bywa stout, tylko jest po prostu ciemne. Czyli jest lekko widać, widać zresztą to, to na tym, na w szkle akurat tym moim zwłaszcza, widać, widać tą, tą, tą różnicę. W waszych akurat szkłach aż tak mocno się to nie, nie, ten, nie, tego tak aż tak mocno nie widać. No i żeby wzbogacić jeszcze dodatkowo to piwo yy, w ramach, w ramach właśnie takiego trochę eksperymentu, ale który został już tam potwierdzony domowymi warkami, yy, zostały dodane te płatki z rębki yy, jabłoni i śliwy macerowane w rumie.
Powiedz mi, strzelałeś tutaj w górne widełki stylu, czyli ile ma to ekstraktu?
Tak. piętnaście, piętnaście, osiem ekstraktu, to są te górne widełki, jeżeli chodzi o Robust Portera. Wynika to też chociażby z tego, że jest zima, więc jest
Ma rozgrzewać.
No.
zima, więc musi być zimno.
<laughs> Musi być zimno, tak.
<laughs>
Coś musi rozgrzać.
Tak, coś, musi coś rozgrzać.
Jak nie miejska kotłownia, to rozgrzeje cię outsider.
<laughs> Tak, dokładnie, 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 dokładnie.
yy, powiedz yy, jeszcze, ile tu jest yy, I B U?
czterdzieści, czterdzieści I B U.
czterdzieści, czyli w środku stylu.
Tak, tak, w, w, w środek właśnie to chodzi, tak naprawdę chodziło o to, żeby zaznaczyć tak delikatnie tą, tą goryczkę od, od chmielu, żeby, żeby po prostu tak ją do, tylko ją do, dopasować do całej, do kompozycji całego piwa.
Dobra.
Także nie, nie jest to piwo na pewno przechmielone, czy to coś to, to, to te klimaty, nie?
Dobra. Zobaczmy, co tu jest w aromacie.
Czucie jest rum.
No, bucha rumem, nie? Strasznie bucha, bucha, bucha rumem.
Tak. Piwo, piwo nam się troszeczkę już ogrzało, także właśnie yy, Dosyć, dosyć mocno jest y, zauważalny ten, y, ten aromat.
No jest jeszcze, jeszcze, jeszcze jest, jeszcze jest
I taka słodkość.
Ale tak, jest
kawa, nie? Mocno kawę czuć, nie?
Też kawa jest.
kawa, taka ta podbudowa słodowa też ją czuć, tak? To jest... Y, rum, rum, wydaje mi się, że rum daje taką wytrawność tutaj w, w tym, w tym aromacie, nie?
No to jak najbardziej, podbudowa musi być, nie? W stylu słodowa jak najbardziej.
W ogóle ten rum jest taki przyjemny, tu tutaj jest czuć, czuć jest alkohol, ale wasze, wasze zdrowie.
Dobra, nie czekajmy, spróbujmy, trzeba popić. Wasze zdrowie!
Zdrowie.
To?
Jest buchnięcie z rumu. Jest, jest rum.
No, jest taki przyjemny.
Ale w smaku nie czuję, nie wiem, alkoholu. W sumie jeszcze rozgrzewania też nie ma. Ale no, w zapachu fajnie.
Trochę, trochę mi przypomina to piwo takie, są takie niemieckie kuleczki takie kokosowe. Właśnie tak jak się przegryzasz, no może, może nie takie mocno, e, mocno intensywne, ale taki, taki ten e, posmak po prostu zostawia, nie?
Nie no, zapach bardzo ładny, nie? W smaku mi się tak trochę mniej tego rumu przebija. Ale jest fajne w ogóle. Pyszne, pijalne.
Cie, ciemne, ciemne słody jak najbardziej są...
Jest, jest, czuć tą podbudowę słodową.
Czuć goryczka.
Taka, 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 taka paloność tych słodów, nie?
Jest zalegająca, nie jest zalegająca goryczka.
Znaczy, ro, ro, znaczy robo, robust, tak, tak.
Koń, teraz czuję lekko rozgrzewanie, no.
Robust porter ogólnie się czym się powiedzmy odróżnia od, od stouta. Właśnie ta paloność jest na mniejszym, mniej, mniejszym poziomie, tak? Dla...
No i chyba mo- może być wyczuwalny ten alkohol jednak w tym
No jako tako tu pa...
Tak, tak,
stylu, nie, nie,
Może być.
może być.
nie jest jakimś tam problemem.
Mhm, mhm. Tak, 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 jak najbardziej.
Nie, ale on jest przyjemny tutaj, to nie jest jakiś tam, nie wiem, spirytusowe, takie nieprzyjemne aromaty. Jest naprawdę, jak ktoś lubi rum, to już w ogóle to jest piwko dla niego, nie?
W ogóle, słuchaj Szymon, nie chciałeś nic mówić, ale ja cię zmuszę do mówienia. E, nie wiem, czy wiecie, ale chłopaki w Gdyni otwierają e, e, pub swój. Niedługo, z tego co się dowiedzieliśmy tu poza kamerą.
Tak.
Szymon, powiedz, kiedy można u ciebie będzie wypić piwo?
No myślę, że w przeciągu miesiąca uda nam się uruchomić w Gdyni na Świętojańskiej, najpiękniejszej ulicy miasta. Także działamy, przygotowania trwają, remonty.
Ostro, bul buldożery chodzą, dźwigi biegają.
Myślimy, że w przeciągu miesiąca będzie już można korzystać z naszej oferty.
No my tam będziemy.
Będzie osiem podwójnych kranów.
Postaramy się być na otwarciu.
Postaramy się, jak nas zaprosicie.
No pewnie.
Wiesz, my nie jesteśmy tani, ale
Obowiązkowo.
Ale da, da, nasza, nasza, nasza kieszeń też.
dogadamy się. Tak.
Da radę, tak?
Myślę, że da.
No.
To co, zapraszamy do sklepów, pubów, który będzie w ogóle.
Ale, pi ale piwo jak najbardziej okej. Także widzimy się na Świętojańskiej za miesiąc. Trzymamy ciebie za słowo, bo on jest odpowiedzialny za ten projekt. Jak nie napijecie się za miesiąc piwa na Świętojańskiej, to można mu spuścić w pier. No. To nic, nie przedłużamy. Zapraszamy na piwo, napijcie się Outsidera. Cześć, na razie.
Cześć.
Hej.
Uwaga!
Tak? Tak.
Start!
Cześć, jestem Maciej, zakapslowałem skrzynkę piwa.
Strat, strat palców żadnych.
Strat palców żadnych, jest pięć. Moim pomocnikiem był mój kolega Kuba Skarbek.
Dobra.
Musisz być celebrytą. Tak, pomagałem.
Czas, start!
Pierwszy raz w życiu to robiłem, Jacek, miło.
Mój pierwszy raz. Jako trzeci zawodnik Damian y, przy kapslu, a Marek? Arek przy y, trzymaniu.
Damian, pierwszy raz.
Janusz, najlepszy, który miał pierwszy raz dwa zero pięć, nie? Ja cię proszę, nie róbmy siary. Cała skrzynka dwie minuty i pięć sekund, wiesz.
Cześć, jestem Maciek, lubię piwo.
I kolega?
Ja jestem Janusz, syn Janusza.
Czas, start!
Gorzej niż reszta.
Jak masz na imię?
Maciej. Maciej.
Maciej numer dwa.
Maciej i Janusz to było tak.
Maciej, Janusz.
Kasia, złap u góry za drążek. No, a, ja muszę ci mówić, za co masz złapać. Mm.
Ja uważam, że dwie niewiasty powinny dostać brawo. Nieważne za wynik, ale za odwagę. Tak. I są poza konkurencją i obydwie mają piwo od nas. Janusz! Janusz, polej dziewczynom.
Janusz!
Zaczynamy od pierwszego miejsca w kategorii Najlepsze kobiety świata w piwowarstwie domowym. Pierwsze i zdecydowanie okupione krwią miejsce zdobywa Ania i Kasia. Zapraszamy. Dziewczyny, zapraszamy was tu na podium. Marcin, jak ja mam mówić, to ty wręczaj medale i zakładaj te, nie? Pomagier dostaje medal odwrotnie.
Jak?
Pomagier miał dostać medal.
Przepraszam?
Tak. A ona za okupienie krwi. Na Proszę, to, to co ja mam dawać kwiaty?
Tak.
Bardzo dziękuję. Uhu! Kobiety górą!
Przechodzimy do kategorii zdecydowanie yy, bardziej testosteronowej, czyli do kategorii męskiej, bo w kategorii par mieszanych jestem bezkonkurencyjna. Czwarte miejsce wśród panów Maciej i Janusz.
To jest dobre pytanie.
Medal.
To odwrotnie, no. Znowu nie. Pomagier dostaje medal. Boże.
Ja będę miał puchar.
Dobra.
A ty masz puchar. Bardzo panu dziękujemy.
Dziękuję, to dla mnie wiele znaczy.
Które miejsce?
Uwaga, trzecie miejsce. A tu już się zagęszcza, bo tu były różnice dwóch, trzech sekund. Maciej. Maciej i... Yy, i nie wiem. Czy ty możesz w końcu zapamiętać, co komu wkładasz?
Postaram się.
A ja, a ja podtrzymam.
Dobra.
Proszę.
Ale co, że na dwie głowy naraz, czy...
Trzecie miejsce, tak?
Tak, trzecie miejsce. Nie, nie. Ty dostajesz ten.
Proszę.
Smycz, a ja piwo.
Medal.
A ty dostajesz puchar.
Ja, dzięki, kurde, szefowo, dziękuję bardzo. Życzę wam sukcesów. Wam również, bo bardzo dobre piwo robicie.
No dostałeś właśnie.
Dziękuję.
Bardzo prosimy. Uwaga, drugie miejsce w kategorii mój pierwszy raz ma Jacek. Jacku, gdzie ty jesteś?
Jest Jacek!
Jacek za odwagę był sam. Ty mu tam niby pomagałeś, ale to... Jacek dostaje i puchar, i medal.
Brawo.
Za odwagę. I niekwestionowani zwycięzcy. Gdyby nie to, że ja z Januszem pracowałam.
Oj, nie, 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 nie.
Ale jest dobrze. Mają chłopaki. Zapraszamy Damiana.
Dziękujemy.
Najlepszy browar w mieście!
Panie, załóż im medale.
Prawie w mieście. A i już im.
Oni są we dwóch pierwsze mieli, no weź, no nie bądź taki, nie?
Zawsze razem.
Oni są razem, pan wręczy puchary.
Brawo! Pucharek jest o przechodnie. Dziękujemy! Najlepszy browar w mieście! Dzięki!
Dziękujemy Wam bardzo za miłą zabawę. Zapraszamy na piwo.
Gali by to Gretą szybciej zrobił.